Tak na samym wstępie, jako że bardzo fajnie poszedł poprzedni film, no to mam dla was konkurs, taki mieczyk łowcy. Jak chcecie wygrać, to zostawcie subika, łapkę w górę i napiszcie komentarz ze swoim nickiem oraz jak wam się podobał ten film. No i to tyle, zapraszam do odcinka. Dungeon na earth smp to raczej miejsce mało odwiedzane przez graczy, ale nie każdy wie, że można z niego zdobyć bardzo fajne przedmioty, takie jak kula dominacji, koksy, totemy oraz wiele więcej cennych itemów. Pokażę wam dzisiaj, jak w przyjemny i prosty sposób przejść dungeon, a żeby zacząć, potrzebna nam jest przepustka. A więc tak, żeby zdobyć przepustkę, trzeba iść na Marsa. Tu jest rakieta na spawnie, dzięki której możemy się przeteleportować. Czekamy, aż nas przeteleportuje. Dobra, jesteśmy na Marsie. Jak widzicie na górze, na takim pasku, widnieje napis aktualnie trwają Happy Hours. Pozostało czas 2 godziny 30 minut, a to oznacza, że po zginięciu nie tracimy naszych przedmiotów. Czyli bezpiecznie możemy sobie wyjść za linię, nie musimy się tu nikogo bać. Mogą nas bić gracze, ale nam to nie robi żadnej różnicy. No i teraz szukamy sobie mobków o nazwie Marsjanin. Z nich mogą nam polecieć przepustki do dungeon. No i przez te 3 godzinki możemy sobie je pofarmić, żeby później w nocy robić dungeony. A dlaczego dungeony robimy w nocy? Bo najłatwiej się tam wtedy dopchać. Mało jest aren dungeonów, więc są często zapełnione, przez co nie da się wejść. A jak ktoś bardzo chce w dzień, to polecam ustawić sobie makro, bo bez tego to będzie ciężko. O, tutaj mamy na przykład Marsjanów. Tak oni wyglądają. Wiemy, tego nic nie dropło. Drugi. O, akurat dropnęła nam przepustka na dungeon. Także idealnie mi się złożyło. No i przez te 3 godziny możemy tak sobie bić, farmić te przepustki. A resztę zobaczcie dalej. Dobra, więc jak już nafarmiliśmy sobie przepustki, to idziemy tutaj do NPC-ta. Bierzemy na dungeon. I uwaga, co robimy? Uciekamy stąd. Idziemy sobie pod ściankę. Jak najdalej. No i wszystko polega na tym, że teraz po prostu czekamy. Jak widzicie, po prawej stronie mamy czas oraz etap. Aktualnie jest etap 1 na 12. Na etapie 6 oraz 12 są bossy. I tak naprawdę tylko te bossy musimy zabijać. Do tego czasu po prostu czekamy, ponieważ kiedy stoimy poza zasięgiem, moby po czasie się despawnują, no i robi się nowa fala. I tak w kółko, w tym czasie możemy obejrzeć sobie serial, coś zjeść. Mamy czas wolny. Do pierwszego bossa trwa to około 15 minut, więc raz na 15 minut tak naprawdę przyjść, zabić potworka i znowu macie czas wolny. A teraz wam to pokażę w przyspieszeniu oczywiście, że nic nie będę robić.
Turn us to thousands, and we'll grow in number.
Fueled by them to see the horizon, turn us to thousands. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on and on we'll go.
Dobra, jak widzicie, mamy etap szósty. Wszystko samo się zrobiło. To teraz mamy pierwszego bossa, którego musimy zabić niestety. Tego już nie przeczekamy. Widzimy się, jak go zabiję. No dobra, zabiliśmy. I znowu czekamy sobie na koniec. No dobra, jak mnie zaraz zostawi. No proszę bardzo, klucz do skrzyni marsjańskiej, slowness. Także naprawdę fajne nagrody, a jeszcze lepsze będą z drugiego bossa. Więc czekamy dalej. No i dobra, jak widzicie, minęło kolejne 15 minut. Został nam bossik do zabicia. Więc ja go zabiję. I się zaraz widzimy. No i zabiliśmy bossa. Z niego takie oto przedmioty. Dwa złote bilety świąteczne. To akurat coś ciekawego. Diamenty. Dwa klucze skrzyni szablonów. Wow, no naprawdę te złote bilety bardzo fajnie. No i tak w kółko. Ja w tym czasie zdążyłem sobie obejrzeć odcinek serialu. Także naprawdę dungeon robi się sam. No i to tyle. A jeśli dotrwałeś do końca tego filmu, napisz w komentarzu miecz łowcy, a ja ci przypnę serduszko, żebym wiedział, że obejrzałeś do końca. Dzięki.